Żyjemy zero-jedynkowo. Co znaczy zero-jedynkowo? Znaczy, że żyjemy my i naszą pewność, poczucie pewności budujemy w oparciu o zero-jedynkowość. Od punktu A do punktu B, od punktu B do punktu C i tak dalej. A więc powstaje w nas pragnienie, na przykład pragnienie przyjemności, które chcemy, aby się zmaterializowało, abyśmy je poczuli. I kiedy wypełniamy je, za chwilę powiem nieco więcej na ten temat, to wtedy czujemy pewność, że podążamy właściwą ścieżką. Z drugiej strony powstaje w nas pragnienie jakiegoś problemu, którego nie chcemy w naszym życiu, chcemy się go pozbyć, chcemy jak najszybciej pozbyć się tego problemu. I kiedy udaje nam się pozbyć ten problem, kiedy ten zamierzony cel zostaje w taki, a nie inny sposób ukontentowany, wypełniony i pozbywamy się problemu, to znaczy, że podążamy właściwą ścieżką. Buduje się w nas poczucie pewności, że mamy to, co pragnęliśmy, albo pozbyliśmy się tego, czego pragnęliśmy się pozbyć. Tyle tylko, że po tej pewności, po tej iluzorycznej pewności, dlatego jest iluzją ta pewność, pojawia się kolejny problem, kolejne wyzwanie, kolejna niepewność. I tak w koło. A więc żyjemy życiem, którego pewnie do końca nie jesteśmy świadomi, w iluzoryczny sposób budując poczucie pewności, wartości siebie samego. A więc weźmy dla przykładu małżeństwo, jeszcze małżeństwo, które jest w separacji, jest podczas rozwodu. Teraz ten rozwód może trwać w zależności od okoliczności, sytuacji i tak dalej, wyceny, podziału majątku i tak dalej. Czy ktoś sobie robi na złość, czy też nie, jaki ma plan i co przygotowywał dla swojego partnera. Rok, dwa, trzy. Ale każdy z tych dwóch osób, każda z tych dwóch osób chciałaby, żeby w taki czy nie inny sposób ten proces się zakończył. Żeby jak najszybciej się zakończył i dostała to, czego chce. Jedna z tych osób może chce się wyprowadzić. Może nie tylko chce się wyprowadzić, ale zacząć nowy początek, nowe życie z nowym partnerem, w nowym miejscu. A więc istnieje pewnego rodzaju niepewność do momentu podpisania tych dokumentów, prawda? Ale nawet jeśli te dokumenty zostaną za rok, za dwa czy za trzy podpisane, wcale to nie oznacza, że to życie, które ta osoba planuje, uda się jej, bo być może nowy partner nie będzie mógł mieć dzieci albo nie będzie chciał mieć dzieci. A więc nie mamy pewności, czy nawet jeśli uda nam się, czy w tym przypadku temu małżeństwu, w taki, a nie inny sposób poprowadzić rozwód, to czy te kolejne kroki w ich życiu będą takie, jakie oni zaplanowaliby sobie. To samo dotyczy z osobą, która chce mieć niezależność finansową albo która planuje handlować kryptowalutami, czyli chce wejść na giełdę, tworzy kryptowaluty, chce wejść na giełdę, inwestuje w to, być może zbiera inwestorów, no i teraz chce pojawić się, bo jej celem jest być na przykład na okładce Forbesa. A więc chce za wszelką cenę osiągnąć swój cel. Do tego momentu, a więc najpierw do tego, czy ta kryptowaluta pojawi się na giełdzie, czy będzie mogła handlować tą kryptowalutą, ile to zarobi, ilu inwestorów będzie. Potem mamy kolejny krok, dostanie się na przykład na okładkę Forbesa. To jest pewnego rodzaju wątpliwość. I nikt nie twierdzi, że nie skończy się to sukcesem oczywiście ten proces. Tyle tylko, że do momentu, kiedy się to nie wydarzy, nie wypełni, istnieje pewnego rodzaju wątpliwość. A więc dana osoba chciałaby, aby ten proces był jak najkrótszy, aby to, czego pragnie, mogło wypełnić się jak najszybciej. Ale co nie oznacza wcale, że w momencie, kiedy osiągnie to, co pragnie, kolejnego dnia, czy nawet tego samego dnia nie będzie miała kolejnej wątpliwości w życiu. A więc my bazujemy na zero-jedynkowości, my budujemy naszą pewność w oparciu o to, jak będziemy postrzegani. Kolejny przykład. Idziemy na randkę, chcemy iść na tą randkę, chcemy, aby ta osoba się zgodziła. Nie wiemy, czy się zgodzi. Jest pewnego rodzaju wątpliwość. Zgadza się w końcu. No i teraz chcemy się spotkać na kolejnej randce, ale nie jesteśmy znowu pewni, czy ta osoba się zgodzi. Załóżmy, że się zgadza, ale potem nie jesteśmy pewni, czy do nas się wprowadzi i tak dalej, i tak dalej. A więc z jednej niepewności, można powiedzieć, kumulujemy kolejną niepewność, albo jeśli wolisz, po wypełnieniu tej niepewności i otrzymaniu pewności na krótki okres czasu, bo to jest krótki okres czasu, nagle pojawia się kolejna niepewność. Niepewność, czy ten zatrudniony pracownik nie odejdzie nam znowu. Niepewność, czy dana inwestycja wypali. Niepewność, czy dom, który w tej chwili budujemy, ze względu na brak materiałów w Polsce, w kraju, dojdzie do finalizacji. A nawet jeśli dojdzie pytanie, czy tam zamieszkamy, albo czy zamieszkamy tak, jakbyśmy chcieli zamieszkać. A więc zauważcie, ta niepewność, ona pojawia się. Czy my zdajemy sobie z tego sprawę? Jest to dość istotny aspekt, ponieważ powinniśmy wiedzieć, czym się kierujemy. My się kierujemy od niepewności do kolejnej niepewności. I w momencie, kiedy wypełnimy niepewność jedną, czyli idziemy dzisiaj na imprezę, chcemy być na ważnym evencie, w świetle, byśmy powiedzieli, fleszy i dochodzi do tego eventu. O, jesteśmy ukontentowani, czujemy tą pewność, że osiągnęliśmy zapragniony cel. Ale co dzieje się kolejnego dnia, kiedy się budzimy? Jest kolejna niepewność. Czy na kolejnym evencie znowu osiągniemy sukces? Czy produkt, który wyprodukowaliśmy, odniesie ten sukces, który chcielibyśmy, żeby odniósł? Bo że będzie launching produktu i dochodzi do tego launchingu w końcu i jesteśmy w świetle fleszy, nie oznacza, że teraz ta sprzedaż tego produktu będzie taka, jaką my chcielibyśmy, żeby była. A więc pojawia się kolejna niepewność.
My żyjemy zero-jedynkowo od jednej niepewności do drugiej. I naszym zadaniem jest, i tak twierdzimy, w takim przekonaniu żyjemy, aby koncentrować się tylko na tym, żeby przeskakiwać niejako z jednego punktu do drugiego. Jedną pewność załatwiliśmy, ale dlaczego pojawia się kolejna? Powstają zatem pytania i pytaniem numer jeden jest, kto wysyła nam nasze pragnienia? Skąd one pochodzą? Zatem wszelkie pragnienia, jakie ty posiadasz, ja mam oczywiście inne, pochodzą od przyszłej pamięci, idealnej, perfekcyjnej twojej pamięci. Ciebie, perfekcyjnego, który istnieje w przyszłości. Ta pamięć wysyła tobie pragnienia i my teraz te pragnienia, bardzo często coraz więcej mówi się na tak zwany temat quantum leap, tak? Czyli my chcemy niejako przeskoczyć jak najszybciej do tej przyszłości, gdzie my czujemy, że powinniśmy być. My nie możemy zaprzeczyć tym pragnieniom, my musimy je followować niejako, my musimy je wypełnić. My czujemy, że nasze życie tak naprawdę zależy od tego, czy to pragnienie zostanie wypełnione, czy nie, bo jeżeli nie, to życie nie ma sensu. To po co żyć? Zatem my czujemy pewnego rodzaju potrzebę i ta potrzeba skądś przychodzi. Ona przychodzi z tej idealnej przyszłej pamięci, która woła nas, żebyśmy do niej jak najszybciej dołączyli. Ale z drugiej strony nie możemy dołączyć. Z drugiej strony ktoś nam ciągle przeszkadza. No bo teraz tak, możemy twierdzić, że jednak próbujemy przeskoczyć, że próbujemy mieć ten odpowiedni mindset i dokonać tego quantum leap, prawda? Czyli znowu osiągamy kolejny cel. Nie ma problemu. Tylko że widzisz, jeszcze raz, ktoś nam albo coś przeszkadza, bo ciągle mamy ten sam problem, ciągle ten ból powraca, ciągle strach, niepewność, lęk powraca do nas. Ta wątpliwość, ten strach ciągle tam jest. On ciągle tam jest. Nie byłoby dużo prościej i łatwiej pozbyć się tego, można by powiedzieć, czasu, tej przestrzeni ruchu, która oddziela nas niejako od tego upragnionego celu, zamiast, to jest to, co my robimy, koncentrować się tylko na tym, żeby zaprzeczyć, że ta wątpliwość istnieje, o czym za chwilę powiem. A więc drugim elementem, który nam przeszkadza i o którym warto powiedzieć, to jest nasza pamięć pochodząca z przeszłości, która nie została przetransformowana. W naszej pamięci z przeszłości, w naszej świadomości, w części w naszej świadomości istnieje elektron. Oczywiście istnieje na każdym poziomie, ale mówię o tych sytuacjach, które generują w nas ból, generują w nas cierpienie, pewnego rodzaju niezrozumienie, poczucie winy, poczucie żalu, poczucie strachu, lęku. A więc w tej świadomości, można powiedzieć, przeszłości, która jest pamięcią, w tym elektronie który jest całkowicie nieświadomy. Elektron jest nieświadomy, bo gdyby był świadomy, to pewnie chciałby się zmienić. To pewnie chciałby przetransformować się z cząsteczki niejako do fali. Istnieje pewnego rodzaju brak świadomości tego, że ten elektron powinien się przetransformować. Nie mówię, że w każdym obszarze w naszym życiu, jeszcze raz to podkreślę, ale w tym, w którym ty cierpisz. Bo te problemy ciągle idą za tobą jak cień. Możesz zmienić kraj, możesz zmienić związek, możesz zmienić pracę, biznes po raz dziesiąty. To cierpienie powróci prędzej czy później. Nie ma takiej możliwości. Jeżeli nie okłamujesz się, to wiesz, że tak jest. Zatem istnieje w tej, można by powiedzieć, pamięci przeszłości, w naszej świadomości elektron, który jest częścią atomu i on powinien być. Ale na niektórych płaszczyznach naszego życia, tam gdzie ten elektron istnieje, istnieje też pięć zmysłów, które wygenerowało ten lęk, wygenerowało ten strach. I ten strach, ten lęk jest pewnego rodzaju blokadą, która nie pozwala nam przeskoczyć, dokonać tego automatycznego przeskoku do przyszłości, tego quantum leap, w którym my chcielibyśmy się znaleźć jak najszybciej. I dlatego zauważ ten paradoks teraz. Co my robimy jako ludzie? Czy my skupiamy się całe swoje życie na zero-jedynkowości? Czy my nie skupiamy się tylko i wyłącznie na tym? Czy my nie próbujemy zaprzeczyć sobie samym, że my nie mamy niepewności? Bo po tym, co osiągniesz, znowu jest niepewność. Minutę po, sekundę po, chwilę po, znowu jest kolejne wyzwanie, kolejny problem. I znowu zamartwiamy się. Więc wróćmy do tego małżeństwa jeszcze, które jest w tym procesie, prawda, rozwodu. Wyobraź sobie, co by było, bo co stoi nam na przeszkodzie? Co stoi nam na przeszkodzie tak naprawdę? Materiały budowlane, które nie pozwalają, żebyśmy dokończyli dom? Brak ludzi, gdzie nie możemy zatrudnić tej odpowiedniej osoby? Brak kobiety lub mężczyzny, z którą moglibyśmy się spotykać albo założyć rodzinę? To to jest ten problem? To to jest to, w co my wierzymy? Nie. Problemem jest czas, przestrzeń i ruch. To jest wątpliwość, która oddziela nas od tego upragnionego celu. Wyobraź sobie teraz, że nie ma czasu, przestrzeni i ruchu. A więc nie musimy czekać roku, dwóch czy trzech, czy ta para nie musi czekać, żeby podpisać stosowne dokumenty. Po prostu to dzieje się tu i teraz. Wyobraź sobie, że nie musisz czekać, czy twój dom zostanie ukończony, czy też nie w terminie kolejnych 200 dni na przykład, albo 150 czy 100. Po prostu dzieje się tu i teraz. Wyobraź sobie, że ten partner, na którego ty czekasz, jest tu i teraz. Wyobraź sobie, że osoba, która cierpi albo którą ty znasz, bo jest chora albo nieuleczalnie chora, zdrowieje nagle, bo co ją oddziela od zdrowia? Co ją oddziela? Brak leków? Nie. Czas, przestrzeń i ruch. Gdyby wyeliminować czas, przestrzeń i ruch, co możemy zrobić?
To wtedy mielibyśmy wszystko to, co pragniemy tu i teraz. A więc to czas, przestrzeń i ruch, wątpliwość innymi słowy, można powiedzieć, blokuje nas niejako, nie pozwala nam dotrzeć do tego perfekcyjnego ja z przyszłości, do tej perfekcyjnej formy świadomości, która jest już gotowa i czeka na nas i pragnie, abyśmy do niej jak najszybciej dołączyli. A wiesz dlaczego? Dlatego, że my nie zadajemy sobie pytań. Dlatego, że my nie jesteśmy zainteresowani naszą przeszłością. Kto myśli o przeszłości? Przeszłość to przeszłość. Skupmy się na przyszłości. Kto interesuje się pamięcią przeszłości, elektronem, który nie został przetransformowany z cząsteczki w falę? Kogo to interesuje? Ego sprytnie, w niesamowicie sprytny sposób przekonało nas do tego, że mamy kupować tylko iluzoryczną pewność siebie. Dlaczego iluzoryczną? Jeszcze raz. Dlatego, że ta pewność siebie jest osiągana. Ja nie twierdzę, że ty nie osiągniesz swojego celu w ten czy w inny sposób. Albo że jej nie osiągasz. Problem jest inny. Problem jest taki, że kiedy osiągasz twój cel, chwilę po masz kolejny problem. Ja mówię o tym. Pytanie dlaczego? Dlaczego nie możemy żyć tak, jakbyśmy tego chcieli, tylko i wyłącznie dokonywać tych tak zwanych quantum leap? Coś stoi nam na drodze i teraz znowu muszę się martwić. Może przez dzień, może przez tydzień, może przez miesiąc, a może przez kilka lat. Zanim znowu osiągnę mój upragniony cel przyjemności lub pozbycia się jakiegoś bólu z naszego życia. Zatem jak można przetransformować i co można zrobić z tym elektronem? Powinniśmy zdematerializować ten elektron, czyli zdematerializować najpierw ten kawałek elektronu, ten kawałek świadomości naszej, która stoi nam na przeszkodzie, w danym oczywiście obszarze. Jak można to zrobić? Podam dzisiaj prosty przykład. Weźmy podróżowanie. Możemy podróżować po naszej ziemi pociągiem, statkiem, autobusem, trolejbusem, samochodem, rowerem, motorem. Ale możemy też podróżować w powietrzu rakietą albo samolotem. No i dlaczego w takim bądź razie dużo szybciej jest podróżować w powietrzu? Od punktu A do punktu B. Uwaga, od przyczyny do efektu. W tym przypadku skracamy niejako czas. Ta przestrzeń jest mniejsza, krótsza, szybsza. Dlaczego? Dlatego, że widzisz, na naszej Ziemi jest więcej cząsteczek. Jest gęściej, jest więcej cząsteczek elektronu. Natomiast w powietrzu ta frykcja, czyli ten opór jest dużo mniejszy. Jest też, ale dużo mniejszy. Im wyżej, ten opór jest mniejszy. I to samo dotyczy naszej świadomości.
W naszej świadomości istnieje elektron, istnieje cząsteczka. I jeżeli my nie jesteśmy zainteresowani cząsteczkami, jak możemy je przetransformować w fale, to tak długo, jak tylko jesteśmy skupieni na jednym miejscu, bo nie chodzi o to, żebyśmy nie dokonywali tego quantum leap, żebyśmy nie mieli tego, co pragniemy mieć, bo będziesz to miał, będziesz to miała. To jest kwestia tego życia lub kolejnych wcieleń. Pytanie, czy chcesz cierpieć tylko w momencie, kiedy chcesz i czujesz, że powinieneś być w innym miejscu. Ty czujesz, że tak nie możesz żyć, że to nie twoje życie. Ty czujesz, że nie możesz zaspokoić się tylko tym, co posiadasz. Ale tak trudno jest przedostać się tam, gdzie my chcielibyśmy być. Dlaczego? Bo mamy cząsteczki, bo mamy elektron, bo nie interesujemy się elektronem, nie interesujemy się tą przeszłą pamięcią. I te dwie pamięci teraz, czyli pamięć z przyszłości i pamięć z teraźniejszości, one mieszają się. One podróżują ze sobą razem, a my dalej koncentrujemy się tylko i wyłącznie na jednym. I jak pokonać wątpliwość, która jest tu i teraz, i udowodnić sobie i wszystkim innym wokoło, że jednak my wiemy, co robimy w naszym życiu i my wiemy, jak nasze życie powinno wyglądać. I tak pewnie jest, ale chwilę po masz kolejny problem, masz kolejną wątpliwość, bo ta nieprzetransformowana pamięć, ona nigdzie nie odeszła. Ona jest z tego wcielenia, ona jest z poprzednich wcieleń. I tak długo, jak się nią nie będziemy interesować, tak długo będziemy cierpieć. Zatem pytanie, zacznijmy zadawać sobie pytania. Zacznijmy najpierw od tego, że my przeskakujemy zero-jedynkowo od jednej wątpliwości do kolejnej. Tak żyjemy i tak umieramy. Zamiast zacząć zastanawiać się, może tak nie powinienem żyć. Może jednak problem jest gdzieś indziej. Może dotyczy to jednak czasu, przestrzeni i ruchu. Gdybyśmy umieli wyeliminować ten lęk, ten strach, tą cząsteczkę, tą wątpliwość, to wtedy wszystko, czego my pragniemy, nie byłoby cząsteczką, tylko falą. A więc proces pomiędzy punktem A, przyczyną, i punktem B, czego pragniesz albo czego nie chcesz w swoim życiu, byłby skrócony. I nad tym powinniśmy się skupić. Tego najpierw powinniśmy być świadomi. Zatem zapraszam serdecznie do refleksji, zapraszam do zadawania pytań i do zobaczenia w kolejnej wideoodsłonie.